O kurwa.
Patrz, co tu się dzieje.
No widzę właśnie.
Jakaś buciarnia w ogóle. Pełno jakichś ciuchów, wszystkiego, Boże. Ja ogólnie oglądałam filmiki z tym miejscem. To powiem ci szczerze, że to nie wyglądało tak, jak tutaj teraz wygląda. Zlew do mycia cipy. Aha. Wiesz co, ja w ogóle mnie zastanawia, że ludzie... Popatrz, tu są piękne kafelki były. Patrz. I to wszystko tak pozostało po prostu porozpieprzane. Patrz, tu zlew leży. Tu jakieś grafity porobione. Masakra. Tutaj na przykład. Czekaj. Zerknę tylko, czy jest wszystko ok. Patrz, tutaj na przykład były te stoliki i tak dalej.
O.
Tutaj widać było, że była restauracja, bo tak pamiętam, że było. A jak to wszystko jest zdewastowane. A tutaj jeszcze zadaszone to jest
No.
konkretna inwestycja, naprawdę.
Fajnie bluszczem porosło.
No, fajnie. Bardzo fajnie. Tylko weź, patrz, tu nawet ktoś elewację zepsuł. Rozumiesz? Bo takie coś, no to wiesz, można kupić i tutaj masz łagów, no to to jest fajne miejsce ogólnie, jeżeli chodzi... Patrz, tu basen nawet jest. To jest fajne miejsce do tego, żeby zainwestować i masz fajny hotel, co nie?
No. To jest spa, czy to jest hotel?
Tylko spa. No i wiesz, spa to jest hotel, co nie? Ogólnie.
Mhm.
No, to fajne miejsce, wiesz, żeby zainwestować i tutaj ludzie by mieli obrót, co nie? Tylko zobacz, jak to ludzie już wszystko zniszczyli. O mój Boże, patrz, jak to było pięknie kiedyś.
O kurwa.
Nie wiem, jak ludzie mogą tak ogólnie niszczyć to. Pa, tutaj też była szyba, jej nie ma. Pa, tutaj telewizor? Nie, to półka. Krzesło nawet jakieś. No, katastrofa po prostu.
Ogólnie z tego, co ja czytałam, to tutaj trzeba bardzo, bardzo, bardzo mocno uważać na ludzi, którzy tutaj mogą być, bo tu podobno strasznie dużo bezdomnych jest. No ale co się dziwić, słuchaj, taki wielki obiekt. Pa, tu były szafki. Patrz, toaletę nawet ktoś wyrwał. Tu też to samo.
No.
Ja nie wiem, co ludźmi kieruje, żeby tak postępować z cudzą własnością. Jeszcze tym bardziej, wiesz, ile to musi być warte? To musi być warte naprawdę ogromne pieniądze. I tutaj co piętro, to coraz bardziej chyba wszystko rozwalone jest. Patrz, tu nawet coś zrobił dziurę. Patrz. No super. Tu też. Powiem ci, że trochę boję się tu chodzić. O. Były szafki. Kurwa, tu też wszystko rozjebane. Jakieś rysunki. Też coś. Patrz, toaleta jedna, której nie zepsuli. No nie, cud nad Wisłą.
Jacuzzi.
Tak? Ja idę zobaczyć. Aha. Daj spokój. Jakaś katastrofa normalnie. Wiesz co, wychodzę z założenia, że czasami jest lepiej coś... Patrz, tu były telewizory.
No.
To widać, że tutaj właściciel zostawił...
No te telewizory były. Tych telewizorów to już mnóstwo widziałem.
Tak?
No.
Tu też telewizory. Wiesz, wychodzę z założenia, że jak takie miejsce upada, to wydaje mi się, że jest lepiej sprzedać je za jakie... Oni jak pewnie kończyli tutaj pracę, czyli wiesz, ogłosili upadłość, <clears throat> to pewnie to jeszcze było w jako tako fajnym stanie i mogli coś tego hajsu sobie, wiesz, mogli coś mieć hajsu z tego jeszcze, co nie?
Mhm.
A teraz to powiedz mi, przy takim, wiesz, ani tutaj nikt tego nie pilnuje, ani nic, to <clears throat> przy takiej dewastacji, no to sorry memory, ale no, wszystko zdewastowane.
Wow. Tam nawet, kurde, komuś się... Nie wiem, czy ktoś się uczył budowlanki, czy co. Chciał zobaczyć, jak to wygląda. To na pewno by więcej pieniędzy dostali, jakby to sprzedali szybciej, a teraz to co? Patrz, tutaj też lusterko jest, wszystko. Patrz, gaśnicę wyrwali. Sakra ogólnie. Tak, zgadza się.
Mówię, że hotel jest w bardzo dobrym stanie, a
Czyli no spa mówiłam ci, że jest w dobrym stanie, bo oglądałam filmiki, ale
te filmiki sprzed ilu lat były? Nie wiem, nie wiem.
nie wiem, nie pamiętam. Nie przykułam do tego uwagi. Ciekaw jestem, gdzie jest zejście na dół.
No, stąd przyszliśmy.
Ty, patrz tu.
Tu to ważne.
Jakie ładne.
I to tu było jakieś. No to takie fajne. O, to jakaś szafka.
Mhm. Wszystko musieli poniszczyć.
To nic, to nic, to nic.
Tu telewizornia jakaś.
Było chyba szybko.
No, dym.
Jest sprawa. To jest krawaty. No to wejście tu chcieliśmy.
Segregatory, wszystko było spieprzone. Tu jeszcze jakieś zejście jest na dół. Winda tu była. Dobra.
Mhm. No wygląda.
Tu też okno podpieprzone, ja pierdolę. Masakra jakieś miejsce.
Mhm.
Tam jakieś meble jeszcze nawet zostały. Nikt ich nie zdążył ani wynieść, ani zniszczyć. Tutaj jest... No właśnie, ciekawe, co nie? Aha, bo patrz. Tutaj jest miejsce po czymś. Tutaj prawdopodobnie była jakaś wanna. Patrz. Widzisz?
Mhm.
Tak dziwnie od początku wanna. No coś tutaj tak trzeba było i to sobie wynieśli.
Wiesz co, mi się wydaje, że to się dopływali do rury.
Żeby rury sobie wciągać?
No.
Ty, no oczywiście. To by mogło być to.
Dobra, co? Pa, to była recepcja.
No. Tam jest takie miejsce jeszcze.
Ty, bez kitu.
Coś tam jest?
Mhm. Dużo śmieci. Tylko wiesz co, to jest tak ciemno, że tu nie wejdę.